Siemaneczko. Dziś spróbujemy się wreszcie wydostać na powierzchnię i drogę już znamy. Musimy sobie po prostu tutaj zasuwać, cyk, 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 tutaj i wydaje się, że będzie tam raczej bezpiecznie, ponieważ po drodze nie powinny chyba już czekać na nas żadne żabska, które wcześniej tutaj spotkaliśmy, bo je wszystkie załatwiliśmy, jak widać. Te paskudztwa, co tu leżą. No i teraz tak, zasuwamy sobie drabinką. Oj, jeszcze raz. E, tak, i <laughs> teraz e, poprzednio, jak sobie w tym miejscu byliśmy, to była e, chwila rozmowy pomiędzy naszymi bohaterami i dowiedzieliśmy się, że czekają na nas u góry. Jak to teraz tu, czy... E, dobra, tutaj jest na dół, ale to chyba nie o to nam chodziło. Chociaż nie, dobra. To jest spoko, to tutaj właśnie mieliśmy iść już. Tutaj zasuwamy. Dobra, i teraz musimy iść tu. Dobra, te drzwi już mamy otwarte i zasuwamy sobie na górę. Tutaj już wcześniej widzieliśmy, że jest drabinka, więc nią sobie wejdziemy. No i pyk, pięknie. Znowu mamy go. Aha. I o kurde, jeszcze. No dobra, i co teraz? O nie! Dobra. Kurde. Dobra, ale czy tu... Tutaj mamy jakieś pomieszczenie, to spróbowałbym w pierwszej kolejności tutaj się... A, i znowu punkt zapisu. Dobra, coś tu ciekawego jest. E, dobra, materiały wybuchowe. Zielone zioło. No dobra, no teraz póki co pewnie będąc tutaj to jesteśmy bezpieczni, więc może zróbmy sobie jeszcze chwilkę e, porządek w naszym ekwipunku znowu, czyli tak, to przechowamy. A jeszcze chciałem połączyć od razu. Dobra, te czerwone... Czy to da się od razu? O, da się połączyć elegancko. To to sobie... Kurczę, ciężko oszacować, jak bardzo poważnie <laughs> teraz yy, ten, poważne problemy nas czekają, nie? Więc, o dobra. Więc może zróbmy na razie tak. To sobie jeszcze wyciągnijmy.
To też i to też. Oj, to też połączmy. Pyk. I najchę- najchętniej bym to tutaj, znaczy poszedł z tym, nie? Bo no nie wiem po prostu, <laughs> co zaraz za rogiem się czai. Te materiały wybuchowe dwa razy A to co nam dawało? Zobaczmy. Akta. I gdzież to było? O tu. Faktura ze sklepu z bronią i mamy dwa razy A to pociski wybuchowe. No dobra, no to no myślę, żeby sobie te pociski też wytworzyć w takim razie. Skoro mamy taką możliwość. Cyk. A w sumie to można było to zrobić już, już z tamtego poziomu. Dobra, mamy trzy pociski wybuchowe. Tutaj mamy zapalające, które też są aktualnie wsadzone do niego. I mamy zwykły pistolet. Kurczę, kusi, żeby jednak sobie... Dobra, może na razie lećmy tak jak jesteśmy. Jakiś jeden tutaj slot sobie zostawmy. Jak się okaże, że to jest zły pomysł, to no się okaże później po prostu. <laughs> Dobra. Eee, to tak. siedem. Dobra, okej. Czyli co? Wychodzi na to, że zostaje nam jedynie podróż na górę schodami. No dużo wzięliśmy sobie. Dobra, co tutaj? Nic ciekawego, lepiej minąć ich. Tego może... Kurde. Aj, to było głupie. Dobra, jakoś ich tutaj dostali po łbie, ale no my dostaliśmy bardziej. No chyba wlazł tam dołem.
I gotta get out. Quick.
No. Trzeba zwiewać. Okej. Drabinka. Tak zerkam co jakiś czas na tą mapkę po to, czy... Kurde, idzie tu, no. E, ten, zerkam co jakiś czas na mapkę, czy czasem nie ma jakichś rzeczy do podniesienia, no ale no nie ma. Tutaj. O kurde, znowu cutscenka. No raczej tutaj nie szło nic podnieść. Ale jak na to, że jest taki wielki, to dosyć zwinny i szybki jest, no nie?
No tutaj to już się... Okej. Dobra, teraz tutaj to już rzeczywiście... No na pewno mamy punkt zapisu. Co tu mamy jeszcze? Dobra, jakieś generatory na dachu. E, dobra, jak stoimy z ekwipunkiem? No niepokojący stan, no to nadal nie jest dramatyczny. Taki, żebyśmy się tu jakoś mieli mocno martwić o to, kurczę. Teraz się waham, czy tu brać pistolet, czy... Dobra, myślę, żeby tak. Przechowajmy sobie na razie... E... Tak, przechowajmy sobie strzelbę. Zróbmy, da się tutaj, o, da się zrobić porządek. Dobra. E, to zróbmy jeszcze tak. I wziąłbym może jedną mieszankę ziół, która nam tutaj da maksa. Chociaż tutaj jeszcze mamy przywraca średnią ilość zdrowia. Może to od razu wykorzystajmy. Dobra, to tak. Wykorzystajmy sobie to, bo mamy stan niepokojący. To jeszcze raz. I amunicja do zwykłego pistoletu. Mamy dwadzieścia, to może sobie jeszcze od razu... No, dobra, na moment <laughs> przechowajmy. E, zrobimy sobie amunicję do zwykłego pistoletu. To cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. I jeszcze sobie dobierzemy faktycznie mieszankę ziół tutaj, to Z C. Dobra, no jeśli to będzie zły pomysł, no to najwyżej sobie wrócimy do zapisu i <laughs> wróci, i sobie zmienimy e, nasz zestaw broni. No ale myślę, że teraz jesteśmy dosyć mocno gotowi chyba do jakiejś konkretniejszej walki, nie? Tutaj do zwykłego pistoletu mamy sporo amunicji. Dobra. Lecimy, zobaczymy, co nas tu zastanie. No ale tak się prosi, żeby coś poważne... No dobra. Widać, że będzie grubo. Dobra, ma beczkę jakąś na plecach.
All right.
Ale coś o tych generatorach tutaj była mowa, nie? Jest tu coś ciekawego? Dobra, tutaj jest ziółko. O, dobra. Czy tamten generator to jest coś, co...
Maybe I can hit the fuel tank.
Okej. Kurde. Jak to trafić? Bo tak dosyć jesteśmy wystawieni. Dobra, czy da się tu jakoś przed nim... Okej. O, o, o. Czy on teraz właśnie...
Okej. Jest niepokojąco. Dobra, o, o, mamy to, tylko... Dawaj, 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 dawaj. Okej. Nie wiem, czy nie jest za blisko nas na takie akcje, żeby... Tu strzela... O kurde, jeszcze jakiś strzela w powietrze. Dobra, o nie, ile ognia. Ile ognia, o kurde. Da się tutaj przejść jakoś? Okej. Co z nim teraz?
Still kicking?
O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Koleżko, spadaj. Dobra, myślę, że... Co to? Jest zielone zioło. A jak my stoimy z życiem? Kiepsko. Dobra, i tutaj mamy jeszcze czerwone. To sobie to weźmy. Dobra, połączymy to. Tak, i od razu... O nie! Użyjmy to od razu. O kurde, dobra. Dobrze szło, <laughs> niepotrzebnie, no nie. Dobra, ale jest plan, nie? Jest, jest jasne, jak z nim walczyć i myślę, że no nie najgorzej, w sensie trzeba po prostu mu w tą butlę na plecach ładować. Da się to już pominąć? Pomin, tak. Dobra, czyli ładujemy mu w tą butlę na plerach. Gdzieś tutaj, o.
Maybe I can hit the fuel tank.
I wychodzi na to, że nawet tym zwykłym pistoletem da się go załatwić. A przynajmniej mocno uszkodzić. Dobra, przeładuj sobie na spokojnie. Dobra, tutaj strzela w powietrze i ciężko to, kurde, oszacować gdzie dokładnie, nie? Dobra. Dobra, tutaj jeszcze to ziółko sobie zgarniemy od razu. Dobra, dobra. Tutaj był ten generator, co do koło którego jak nas tu... O, dawaj, dawaj. Jakbyś tutaj podszedł bliżej, kolego. Gdzie ty jesteś? No za pierwszym razem jakoś łatwiej. Się lepiej poszło. O, teraz tu przejdzie. Pyk. I tą butlę. Okej. Dobra, jak stoimy? Niepokojąco, ale jeszcze to nie jest... Dobra, spróbujmy tak.
O, mamy jeszcze wybuchowe. Pyk.
Still kicking?
Czy za... Kurczę, które to były? I co, koniec? Czy jeszcze przeżyjemy to? Dobra, myślę, żeby sobie użyć apteczki i... No dobra. Dawaj. Kurde, ciężko mi tu stwierdzić, które pociski aktualnie mam załadowane. Wybuchowe, no. Tak? Dobra. Kurczę. Oh. Dobra. Jakoś bym go może do tego generatora znowu tutaj zachęcił, żeby podszedł. Kurde, nie tędy, tędy. Dobra. No chodź tu, gościu. Zmienimy broń wtedy. I co teraz? Jest. Dobra, no to mamy chyba od niego spokój. Pytanie, czy na amen, czy na jakiś czas. Dobra. Coś tutaj... Tutaj nic nie zgarniemy, a jak stoimy z... Dobra, stan mamy niepokojący. Hmm. Dobra, może na razie się nie leczmy. Dobra, tutaj do pistoletu. No kurczę, z amunicją też nie jest najlepiej.
Carlos? It's Jill. Do you read me?
Loud and clear. You all right?
Yeah. Bastard's dead.
Good. Fuck 'em. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed.
<sighs> Don't start. I did what I had to.
I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back.
O, mamy amunicję.
I tu chyba maks tego, co moglibyśmy tutaj zrobić, mi się wydaje. Dobra, no mamy tutaj na żółto, więc pewnie można tędy wejść. A i dobra, jak wzięliśmy amunicję, to od razu by wypadało przeładować, to zaraz to zrobimy. Dobra, tam mamy zombiaka. Jakoś klatkuje <laughs> na tą odległość. Dobra. E, jak to przechodzimy sobie górą. No i coś mi mówi, że my tu zaraz będziemy musieli koło nich sobie pospacerować bliżej. Dobra, mamy beczkę czerwoną. Kusi, żeby jej użyć. Ale może po prostu uda się uniknąć w ogóle walki z nimi. Chociaż tutaj poza tym, że kusi użycie tej beczki, to jeszcze mamy... Mamy tutaj jeszcze opcję jakiejś eksploracji i może coś sobie tutaj poznajdujemy jeszcze ciekawego. O, co tutaj było? Naboje do strzelby, a gdzie to jest teren rozbiórki? A, dobra, czyli to było tam, gdzie byliśmy wcześniej. Z... Lipa, że nie znaleziono. Czyli, że nie znaleźliśmy tego wcześniej. Dobra. Pobiegajmy trochę, zobaczymy, co tutaj mamy. Co tu jest? Okej, kłódka, która jest zamknięta. Tego pewnie... No tym wytrychem tego nie otworzymy. I tam mamy zioła. Dobra, myślę, żeby tutaj spróbować wejść. Rzućmy okiem jeszcze na mapkę. Bo teraz tak, byliśmy... Chwila. Jeszcze raz na mapę patrząc. Tutaj, tu mamy zamknięte. I tutaj też na czerwono. Znaczy tutaj też nic ciekawego nie znajdziemy. No chyba, że kurczę, jeszcze tam się przejść z ciekawości do tego metra. Dobra, idźmy najpierw to pomieszczenie tutaj zbadać. Może coś ciekawego znajdziemy. No tam widzę... O, są zioła znowu. Co tu mamy? Co to jest? O, o! Ulepszenie do strzelby. No to fajnie całkiem. Czy coś tutaj na nas czyha? Nie, ale jeszcze... Czy przynajmniej tego jeszcze nie widzę. Dobra, amunicja. Dalej mamy tutaj jeszcze na czerwono. Co tu jest? Proch strzelniczy. Kurczę, no już znowu nie mamy... Dobra, to zróbmy tak, że weźmiemy sobie to jedno, użyjemy i proch weźmiemy, dobra. Dalej na czerwono. Dalej coś tu jeszcze jest.
Don't move! Shit, Jill!
Kendo, you're all right.
Yeah, all right's a stretch. Sorry I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect.
No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in?
Subway. Well, that's good thinking.
When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill set.
What's wrong?
Nothing. Just, just bad timing is all.
Kurde, kojarzę tego gościa.
Yeah. Look, um, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay?
You better. You're the best gunsmith around.
Oh, no. <laughs>
Don't do anything stupid.
Oh, that's, that's your job, right? <laughs> Take care, Jill.
No, niefajna sytuacja. Bo ten gość... O kurczę. I znowu coś byśmy musieli się czegoś pozbyć. Jakbyśmy znaleźli drugi proch...
If you're heading to the station, take that service alley out in front of the shop, okay?
Czy jest tutaj miejsce zapisu?
The key's hanging on the wall.
No dobra, no klucz jest na ścianie rzeczywiście, ale kurczę, no znowu mamy za mało... Za mało mamy, yy, no miejsca, nie? Żeby... Co tu jest jeszcze? Pomnik. Yy, za mało mamy, kurczę, miejsca w ekwipunku, żeby sobie to wziąć. A jeszcze wracając do tego gościa, yy, no to w drugiej części, kiedy tutaj przychodziliśmy, yy, no poprzednio po prostu w drugiej części, jak tutaj trafiliśmy, to okazało się, że on tutaj siedzi ze swoją córką, jak dobrze pamiętam, no generalnie młodszą taką małą dziewczynką, e, która jest zarażona i no przemienia się. Więc no tak nie, niefajna sytuacja dosyć. Dobra, ten klucz musimy zgarnąć. Aha, dobra, mamy tutaj, patrzcie. To nie było, wcześniej tego nie zauważyłem po prostu. Dobra, fajnie. Czyli możemy sobie tutaj zrobić trochę porządek. Czyli tak, to sobie na pewno przechowamy. No mam nadzieję, że to na razie się nie przyda. To sobie wykorzystamy od razu. Strzelbę sobie weźmy, proszę. O, pyk. Okej. Czyli ona teraz będzie co? Aha, dobra, czyli mamy info w sumie. Dobra, celność i szeroki rozrzut śrutu sprawiają, że świetnie nadaje się do walki z wieloma wrogami. Okej. Tak się jeszcze zastanawiam, czy wcześniej też było sześć naboi. Ale to dobra, to sobie to później najwyżej sprawdzę przy montażu. E, dobra, zobaczmy jeszcze, czy... Tak, no jest sześć max. Okej. To jeszcze co byśmy tu mogli zrobić? No może do zwykłego pistoletu byśmy sobie naboje jeszcze jakieś zrobili. O, i to zioło możemy na razie, na razie przechować. Tutaj sobie wyjmijmy, połączmy od razu, pyk, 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 pyk. Dobra, i tu delikatny porządek. Dobra, tu mamy miejsce na klucz. To sobie go weźmy. Dobra, pięknie. No i co? Myślę, że zapiszemy sobie.
No i będziemy kontynuować już w następnym odcinku z tego miejsca. Chociaż czekajcie. Dobra, jeszcze to też zróbmy tutaj porządek, bo coś tu jeszcze nam się czai, co byśmy mogli zebrać. To bym chciał chociaż tutaj mieć pewność, że tak, dobra, teraz już jest wszystko, <laughs> że wychodząc po prostu, kończąc odcinek, że mamy w miarę to ogarnięte wszystko. To jeszcze sobie połączmy cyk, to sobie od razu zróbmy, przechowajmy. Dobra, i to jest max. Dobra. To jeszcze, o, posortowane pięknie. Okej. Dobra, no to wracając do tego, co wcześniej już zacząłem, e, czyli kończymy ten odcinek. Zachęcam do zostawienia łapki, komentarza, suba i do następnego. Wielkie dzięki. Hej!